Dzisiaj w Kościele obchodzimy piątą niedzielę Wielkiego Postu. Witamy w naszej parafii rekolekcjonistę księdza Ryszarda Nowaka, proboszcza z parafii świętego Michała Archanioła w Orzegowie, wieloletniego moderatora ruchu Światło Życie. Życzymy mu światła Ducha Świętego w jego posłudze słowa. Nauki rekolekcyjne będą głoszone na mszach świętych w ramach homilii. Nie będzie żadnych innych nauk stanowych. W czasie rekolekcji od poniedziałku do środy będą dodatkowe msze święte o godzinie dziesiątej i godzinie szesnastej trzydzieści. W środę na mszę o godzinie dziesiątej szczególnie zapraszamy chorych i starszych parafian, ponieważ po mszy świętej będzie indywidualne błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem. Rekolekcje będą transmitowane oraz dodatkowo nagrywane i dostępne na naszej platformie YouTube. Wieczorami będzie dodatkowa okazja do spowiedzi po mszy wieczornej do godziny dwudziestej. Ostatniego dnia rekolekcji tradycyjnie kolekta będzie przeznaczona na cele księdza rekolekcjonisty. Dzisiejsza kolekta będzie przeznaczona na cele archidiecezji. O godzinie dwudziestej zapraszamy na medytację karmelitańską, podczas której będzie możliwość przystąpienia do sakramentu pokuty i pojednania. Od dziś rozpoczynamy drugą część Wielkiego Postu, mającą charakter bardziej pasyjny. Od tej niedzieli aż do końca liturgii Męki Pańskiej Wielki Piątek należy zasłaniania krzyży. W czwartek dwudziestego piątego marca odbędzie się uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Jest to Dzień Świętości Życia. Z okazji, z tej okazji na mszy wieczornej będzie możliwość duchowej adopcji dziecka poczętego. Na regałach z tyłu kościoła znajdują się bezpłatne foldery z informacjami na temat tej inicjatywy. O godzinie dziewiętnastej w czwartek zapraszamy na modlitwę wspólnoty dorosłych przed Najświętszym Sakramentem. W piątek, jak co roku, zapraszamy na drogę krzyżową na Kalwarii o godzinie siedemnastej, do której rozważania przygotowali nasi parafianie, osoby różnego wieku i stanu. Po drodze krzyżowej będzie msza święta w Kościele Kalwaryjskim. O godzinie dwudziestej pierwszej w piątek rozpoczyna się msz-, rozpocznie się mszą świętą ekstremalna droga krzyżowa. Po mszy będzie można zakupić pakiet zawierający między innymi rozważania w cenie piętnastu złotych. Można zgłosić się wcześniej przez stronę E D K.
W sobotę odwiedzamy chorych o siódmej trzydzieści. Prosimy ich zgłaszać. O godzinie dziesiątej jest tradycyjnie zorganizowana droga krzyżowa dla dzieci. W przyszłą niedzielę, to jest w niedzielę palmową, rozpoczynamy okres Wielkiego Tygodnia. Poświę- Poświęcenie palm będzie w kościele w czasie mszy świętej, bez procesji na zewnątrz kościoła. Prosimy, aby w tygodniu przynieść do kościoła stare palmy do spalenia na popiół. Tego dnia ostatnie, odbędą się ostatnie gorzkie żale z kazaniem pasyjnym. Do skarbony pod chórem i przy ołtarzu Miłosierdzia Bożego można składać ofiary na kwiaty i dekoracje Bożego Grobu. Gość niedzielny ekstra o świętym Józefie będzie dopiero po świętach. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę. Polecajmy Bożemu Miłosierdziu zmarłych, których pogrzeby się odbędą w tym tygodniu. Zmarłej Heleny Banach, która przeżyła lat osiemdziesiąt, której pogrzeb odbędzie się dwudziestego trzeciego marca o godzinie jedenastej piętnaście. Świętego spoczywającego w pokoju, spoczywającą w pokoju Adelaidę Zogorską, lat siedemdziesiąt dziewięć, której pogrzeb odbędzie się też dwudziestego trzeciego o godzinie dziewiątej. Zmarłą, zmarłego Stefana Mastalerza, który przeżył osiemdziesiąt siedem lat, pogrzeb odbędzie się w parafii na Świętego Józefa dnia dwudziestego drugiego marca o godzinie dziesiątej. Także polecajmy zmarłego Andrzeja Kosmale, którego pogrzeb odbędzie się dwudziestego drugiego marca także w parafii na Józefce. A także prośmy o powrót do zdrowia dla Stanisława. Bóg zapłać.